Cześć kochani, zbliża się Dzień Książki, dlatego czas na zakładki do książek, które możecie wykonać razem ze mną. Kilka takich prostszych, kilka trudniejszych pomysłów niedługo pojawi się na moim kanale, ale zaczynamy od tych trzech pierwszych. Na początek potrzebne produkty. Wyszczególniłam tutaj wszystkie trzy zakładki, osobno do każdej macie rozpisane potrzebne produkty. No i zaczynamy od pierwszej brokatowej. Na początek wybrałam sobie tu różową kartkę z bloku technicznego, z której wyznaczyłam prostokąt tworzący zakładkę. Będzie to prostokąt o szerokości sześciu centymetrów, długości około dwudziestu. Tutaj wyznaczam sobie dwa prostokąty. Jeden będzie służył jako ramka na folię, w której będzie zamknięty brokat, a drugi będzie podstawą tej zakładki. Wycinam sobie dwa te prostokąty, a następnie w jednym z nich będę tworzyć e, taką ramkę. E, odznaczam sobie po prostu e, centymetr po każdej stronie, żeby ta ramka miała po prostu krawędzie grubości centymetra. I tę wewnętrzną część, ten wewnętrzny prostokąt, który powstanie zaraz po wyznaczeniu tych krawędzi, po prostu wycinam. Teraz wycinam środek, on nam nie będzie potrzebny, więc zaczęłam od niego, żeby nie przeciąć nigdzie krawędzi tej mojej właśnie ramki. Wycinam dokładnie, równiutko ten prostokąt. Następnie będzie nam potrzebna koszulka biurowa przezroczysta. Najlepiej, żeby była to przezroczysta koszulka, nie ta taka, wiecie, mleczna, taka szarawa, no bo nie będzie po prostu widać tego brokatu ze środka. Wycinam z tej koszulki taki kawałek prostokątny folii, troszkę szerszy niż ten wycięty różowy papier, niż ta ramka. Na odwrocie tej mojej różowej ramki przyklejam dookoła taśmę dwustronną, tak żeby w każdym miejscu pokryła ten różowy papier. Ważne jest, żeby to było wszystko tutaj idealnie pozaklejane, bo jeśli będą jakieś dziury, jakieś odstające miejsca bez taśmy, no to będzie się ten brokat wysypywał pod koszulki.
Teraz odklejam ze wszystkich kawałków taśmy dwustronnej warstwę zabezpieczającą i będę przyklejać ten prostokąt na moją przezroczystą koszulkę biurową. Gładko, płaściutko, żeby była równo przyklejona. Następnie, kiedy już jest przyklejona, odcinam nadmiar, który wystaje poza tę różową ramkę, nożyczkami. Wierzchnia część naszej zakładki już jest prawie gotowa, a my będziemy przechodzić za chwilę do spodu. Ten pozostały prostokąt z różowego papieru, który na początku jako pierwszy wycięłam, będzie tworzył szablon do podstawy tej zakładki. Odrysowuję go na jasnoróżowym papierze z bloku technicznego. Albo nie musicie go odrysowywać, możecie też stworzyć po prostu taki sam prostokąt o tych samych wymiarach i go wyciąć. Żeby mieć gdzie wsypać brokat, musimy stworzyć taką jakby kieszonkę. Więc teraz czas na przyklejenie taśmy dwustronnej na krawędziach tej mojej różowej ramki jeszcze raz, tak jakbyśmy na tej folii drugi raz w tych samych miejscach, w których wcześniej była przyklejona taśma dwustronna, przykleić kolejne kawałki. Te z kolei będą trzymały spodnią część naszej zakładki, czyli ten jasno-różowy papier.
Na razie oklejam tę moją ramkę w trzech, na trzech krawędziach, na tych dwóch dłuższych i na jednej węższej. Ta po lewej stronie pozostanie niezaklejona, żeby mieć przez któryś otwór jak wsypać brokat, no bo kiedy już przykleimy tę różową ramkę do tego jasno-różowego papieru, musi w którymś miejscu być otwór, żeby umieścić w środku brokat i papierowe motylki. Dlatego właśnie na razie na trzech krawędziach jest taśma. Odbezpieczyłam już warstwę e, zabezpieczającą klej i teraz dokładnie równiutko przyklejam tę moją ramkę z folią. U góry mm, troszeczkę mi wystaje tego różowego papieru spod spodu, więc to nie jest problem, można to po prostu nożyczkami przyciąć. A kiedy już jest dokładnie przycięta, czas na wsypanie do środka brokatu i wrzucenie tych papierowych motylków, o których wcześniej mówiłam. No i teraz tutaj przydaje się ta zostawiona, otwarta część na jednej z krawędzi ramki, bo dzięki niej mogę wrzucić do środka te moje elementy poruszające się w zakładce. Wybrałam oczywiście kolorystycznie dopasowane do zakładki motylki i brokat również będzie kolorystycznie do niej dopasowany. Oczywiście kolorystyki Wam nie narzucam, możecie zrobić tę zakładkę całkowicie w innych kolorach, w takich jakie Wy lubicie. Ja po prostu stwierdziłam, że taki kolor mi się podoba i taką właśnie zakładkę tym razem tworzę. Motylków na razie dość. Chowam je z powrotem do opakowania i czas na wsypanie do środka brokatu. Wybrałam tutaj różne odcienie brokatu, a kiedy już brokat jest w środku wsypany, doklejam ten brakujący element taśmy dwustronnej w środku i zaklejam szczelnie i dokładnie tę moją zakładeczkę, żeby brokat się z niej nie wysypał. Na koniec na zewnątrz mojej zakładki postanowiłam przykleić jeszcze kilka motylków, które również są w środku pod tym brokatem. Docinam jeszcze tylko wystający papier na tej wolnej krawędzi, którą przed chwilą sklejałam. I kilka motylków ląduje na mojej zakładce. Przyklejam je również taśmą dwustronną.
Tak prezentuje się gotowa zakładka, a my przechodzimy do drugiego pomysłu. Teraz zrobimy sobie taką wyszywaną, prostą zakładeczkę. Będzie nam potrzebny biały papier z bloku technicznego, z którego wyznaczam tu podłużny prostokąt o szerokości pięciu centymetrów, długości około dwudziestu. Ja tutaj nie mierzyłam, tylko po prostu wykorzystałam długość kartki, jaka była oryginalnie w bloku. Tak przygotowany prostokąt wycinam, a następnie ołówkiem wyrysowuję na nim kształt. Tutaj, jak widzicie, postanowiłam skrócić o około półtorej centymetra ten mój papier, bo nie mieścił się na brązowym, który ma być podstawą. I teraz ołówkiem tworzę takie zawijasy kreskowane na mojej kartce, które będą wyznaczały mi miejsca, gdzie mam wkłuć się igłą i stworzyć wzorek. Wybrałam tutaj taką um, grubszą mulinę w kolorze czerwonym. Nadziałam ją na igłę, na końcu zrobiłam supełek, no i teraz wyszywam sobie dokładnie w tych miejscach, w których stworzyłam paseczki ołówkiem, tak żeby je zakryć. Tutaj trzeba uważać, żeby nie pokłuć się igłą, trzeba być ostrożnym, no i bardzo ostrożnie wbijać też igłę, żeby nie pomiąć zbytnio papieru, no i nie rozerwać go przede wszystkim. To wszystko tu jest dość delikatne. Troszkę tutaj przyspieszyłam moją pracę. Już mamy połowę wyszytą, zaraz będzie wyszyta całość. Na koniec moją wyszywankę zakończam również supełkiem, a pozostały kawałek nitki ucinam. Tak przygotowaną wyszywankę przyklejam do przygotowanego już tutaj na ekranie brązowego papieru. Używam taśmy dwustronnej, żeby przykleić wszystko porządnie i stabilnie.
No i oczywiście przyklejam w taki sposób, żeby z każdej strony tego białego papieru wystawała odrobina brązowego i tworzyła taką ramkę kolorystyczną wokół białej, e, kartki. Zaraz zobaczycie, o co mi tutaj chodzi. Zostawiłam sobie około pół centymetra. Docinam też tak, żeby z każdej strony było tyle samo tego papieru pozostawionego. No i zakładka już jest prawie gotowa. Nie byłabym sobą, gdybym nie dodała tu jeszcze odrobiny kropeczek, bo wydawało mi się pusto. Dlatego wykorzystałam czerwony pisak i brązowy pisak dopasowany do tła naszej kartki i tworzę takie małe groszki wokół tej naszej wycinanki, wyszywanki znaczy. Zakładka jest już gotowa, prezentuje się dokładnie tak. A my przechodzimy do ostatniego na dziś pomysłu, którym są takie urocze piórka na zakończeniu zakładki. Na początek potrzebna nam biała kartka z bloku technicznego, z której wyznaczam prostokąt o szerokości sześciu centymetrów, a długości kartki, czyli około dwudziestu centymetrów. Tak przygotowany prostokąt wycinam. Wycięty prostokąt z białego papieru odrysowuję na żółtej kartce. Moja tu akurat ma wytłoczenia kwiatuszków, ale jeśli nie macie takiej kartki w bloku do scrapbookingu z wytłoczeniami, to możecie użyć zwykłej kartki w kolorze, który Wam się podoba. Jak widzicie, odrysowany prostokąt pomniejszyłam o centymetr na dwóch krawędziach, na tej dłuższej i na tej krótszej, bo ten żółty papier, papier będzie na wierzchu białego, więc fajnie by było, żeby ten biały spod niego wystawał. Na odwrocie żółtego papieru przyklejam na całej długości kilka kawałków taśmy dwustronnej, żeby mieć za co przykleić go do tej mojej białej kartki i dodatkowo stworzyć też kawałek, w którym będą przyklejone moje piórka. Odklejam warstwę zabezpieczającą z taśmy, a na samym dole, na ostatnim kawałku tej taśmy dwustronnej przyklejam piórka.
Kiedy piórka są już przyklejone, przyklejam na nie jeszcze jeden kawałek taśmy dwustronnej, ściągam z niego warstwę zabezpieczającą i całość przyklejam do białego papieru tak, żeby z każdej strony żółtego wystawało odrobina tego białego spod spodu. Tak prezentuje się gotowa zakładka. Ja Wam bardzo dziękuję, że obejrzeliście ten film. Liczę na to, że wykonacie te zakładki razem ze mną, albo przynajmniej jedną z nich. Dajcie znać w komentarzach, który z pomysłów spodobał Wam się najbardziej, a jeśli żaden nie porwał Waszego serducha, to zajrzyjcie na mój kanał po więcej inspiracji na ręcznie robione zakładki do książek. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa!